Trzymam w dłoniach list. Otrzymaliśmy go wczoraj. Autorem tego listu są biskup Piotr Jarecki, ksiądz Matteo Campaniero, Beata Chojnacka i Piotr Szular. Dwie świeckie osoby, no i biskup i ksiądz. O czym traktuje ten list? Adresowany wprawdzie dla mnie, ale zrozumiałem z treści, że do nas wszystkich. Nie będę go czytał, kogo umieszczę w internecie. Otóż on mówi o rozpoczęciu synodu. Synod się rozpoczął w Rzymie, a teraz przechodzi do diecezji. Na czym ten synod będzie polegał? Dobrze jeszcze nie wiemy. Synod jest o synodalności, nosi tytuł Ku Kościołowi Synodalnemu, Komunia, Uczestnictwo i Misja. Co to znaczy? Dobrze nie wiem, ale prawdopodobnie wszystko, co dotyczy Kościoła. Ksiądz biskup i ci autorzy mówią, jest to podążanie razem, żebyśmy tak myśleli, myśleli i te myśli mamy do końca roku myśleć, do końca tego roku, potem na 3 kartkach sporządzić protokół i wysłać do dziekana, ten do biskupa, biskup do papieża. I potem będą to jeszcze przez 2 lata te nasze cudowne myśli <laughs> obrabiać. Niniejszym więc powołuję do życia pierwszą osobę, protokolantkę, która sporządzi protokół dzisiejszego pierwszego zebrania synodalnego. Danieli, gorące brawa. I uroczyście otwieram 16. Synod Biskupów Kościoła Powszechnego ku Kościołowi Synodalnemu w naszej bielańskiej parafii. Otóż takie synody najczęściej polegają na tym, zresztą nie tylko w Kościele, ale prawie wszędzie, że są takie think tanki, które wszystko wykombinują. No ale jakby think tank ogłosił, że on jest taki mądry, to by się ludzie zdenerwowali. W związku z tym się takie hasła rzuca szerzej, żeby ludzie mieli świadomość, że to oni wymyślili, a i tak ci właśnie think tankowcy to wymyślili. Być może jest tak i w tym obecnym 16. synodzie, ale znając papieża Franciszka, możemy ufać, że jednak te jakieś myśli, nawet może z Bielan, przedostaną się przez zieloną granicę nawet do Rzymu i może tam do niektórych z nich sięgnie papież Franciszek razem z tym gremium biskupów, no i w tym roku, w tym synodzie też zaproszonych świeckich osób.
Jeszcze nazwa jest biskupów Kościoła, natomiast Niemcy, w Niemczech powołano już 2 lata temu tak zwaną drogę synodalną, a nie synod. Na czym polega ta różnica? Na tym, że u Niemców połowa to są świeccy, a połowa to są siostry zakonne i księża. No więc może dojdzie, że i w Kościele Powszechnych będzie taka droga synodalna, pół na pół, żeby radzili co z tym Kościołem i wspólne podążanie, żeby się rozpoczęło. Dzisiaj chciałem w pierwszym dniu naszego parafialnego bielańskiego synodu poruszyć ważną sprawę: rola kobiety w Kościele. Tutaj mamy wdowi grosz dzisiejszej Ewangelii. No, świetnie pamiętamy, że ludzie wrzucali tam różne datki, a ta uboga kobieta wrzuciła jeden grosik, no i to się spotkało jak z takim zachwytem Jezusa, że ona wrzuciła najwięcej ze swojego niedostatku. No i dzisiaj ta uboga wdowa sprzed 2000 lat pozwala nam myśleć o roli kobiety przez te 2000 lat temu, no i w naszym już, którym tam, XXI wieku. Jak to było wcześniej? No wcześniej było tak, że to kobiety utrzymywały Kościół. Apostołowie wypinali pierś, tu wszędzie ich obrazy wiszą, a o kobietach to o Matce Bożej najwyżej, albo o późniejszych świętych, ale przeważnie siostrach zakonnych. Natomiast o zwyczajnych świętych kobietach, matkach, żonach, babkach prawie nikt nie mówi do dziś dnia. Tak jest niestety w Kościele i dlatego trudno się dziwić, że zrodził się w Kościele, no nie w Kościele, tylko w społeczności, która przecież na całym świecie i w świecie zachodnim i na wschodzie może jeszcze bardziej była patriarchalna, oparta na mężczyznach. I dopiero zrodził się ruch feministyczny gdzieś może w końcu XIX wieku i kobiety zaczęły walczyć o swoje prawa. Na przykład prawa wyborcze. Jak to było do niedawna? Sięgnę do notatek. Otóż słuchajcie, skąd się wziął feminizm? Z tego, że dopiero pierwsza na świecie Nowa Zelandia w 1893 wprowadziła prawa wyborcze dla kobiet. Pierwsza na świecie, czyli koniec XIX wieku. Polska jest w tych krajach samą czołówką, ponieważ odzyskaliśmy niepodległość w 18 roku, a 28 listopada 1918 roku w Polsce tej wolnej też prawa wyborcze miały kobiety.
I oczywiście potem poszły kolejne kraje, chociaż możemy też wspomnieć, do niedawna jeszcze w Arabii Saudyjskiej, w tych krajach muzułmańskich kobiety nie miały żadnych praw, siedziały w domu, zakrywały twarz chustą. No i trudno się dziwić, że powstała pierwsza fala feminizmu, potem druga w latach 60., nawet niektórzy mówią, w 65 się Sobór Watykański skończył, że Sobór też był pod pewnym wpływem tych przemian w myśleniu społecznym. No ale to już taka uwaga na marginesie, nie wiem, czy prawdziwa. W każdym razie i prawa wyborcze dla kobiet są dzisiaj prawie powszechne i rola kobiet wzrosła, mogą pracować, no może nie wszędzie, gdzie by sobie wymarzyły, i dostawać równą pracę. No z tym wykształceniem były kłopoty. Może przywołajmy, zamiast dzisiaj krytykować ten układ patriarchalny, to przywołajmy chyba najlepszy przykład Polski. Maria Curie Skłodowska. Otóż słuchajcie, jest to, który to jest rok? To jest końcówka XIX wieku. Jej ojciec był nauczycielem przedmiotów ścisłych, matematyki w szkołach średnich, więc córki Marysię i Bronisławę bardzo dobrze wykształcił, jak na warunki polskie. Do żeńskiego gimnazjum chodziły, potem uniwersytet latający, ale w Polsce w tamtych czasach już wyżej tego uniwersytetu dla kobiet nic nie było. I dlatego Marysia podjęła pracę prywatnej nauczycielki, żeby swoją siostrzyczkę Bronisławę wysłać do Paryża, żeby tam się wykształciła, została lekarką. A Maria podążyła tą samą drogą, Maria Curie Skłodowska, i zrobiła właściwie chyba w skali świata najszybszą kobiecą karierę naukową. W 1903 roku, ku zdumieniu całego tego jury, <laughs> tego noblowskiego komitetu, otrzymała Nagrodę Nobla. I to jest przykład, jak powoli, że taka Maria Skłodowska na początku XX wieku dopiero przebija się z wielkim trudem, z wielkim talentem do czołówki, do tego, że kobieta ma też prawo wykonywać zawód, robić karierę naukową, dokonywać fantastycznych odkryć. Jak to jest w Kościele? No, Kościół jest zachowawczy oczywiście i nie tylko Kościół katolicki, ale większość chrześcijaństwa i również inne religie wschodu też właściwie są patriarchalne.
Na przykład rodzi się pytanie, czy kobieta może być księdzem. Dzisiaj do tego chciałem powrócić, bo to jest ciekawe, żeby was przebudzić. Otóż no, normalne argumenty są takie, pytałem specjalnie jednego teologa uczonego, że Pan Jezus był mężczyzną, a apostołowie byli mężczyznami, w związku z tym powołał nie apostołki, tylko apostołów. No, ale zdaje się, że ten argument ma charakter kulturowy. No tak było w kulturze żydowskiej, no, że kobiety były gdzieś schowane i bardzo skąpo są ich rola opisywana w Ewangeliach. No i słuchajcie, i ten spór o kapłaństwo i jakieś prawa, no nie tylko dla sióstr zakonnych służby, ale na przykład prawo do święceń kapłańskich. 2 tygodnie temu przybiegła wspaniała nowina. Posłuchajcie. Polski Kościół Ewangelicko-Augsburski, czyli luterański, zezwolił na dopuszczenie kobiet do ordynacji na księży. Wysłuchałem na YouTubie całe takie spotkanie Tomasza Terlikowskiego właśnie z tą jak powiedzieć, no, kobietą księdzem z Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego. A jeszcze może podam szczegóły. 59 uczestników synodu, 45 było za, a 13 przeciwko. No oczywiście to jest Kościół luterański, powiedzmy sobie inną ma teologię, to jest Kościół reformowany, inne też jakby wizje kapłaństwa, ale tak sobie myślę, no czy jest możliwe, żeby w Kościele katolickim kobiety były, no <laughs> jak to powiedzieć, <laughs> księżmi, tak? No nawet słowa nie mamy, które by to opisały, do tego stopnia się zrobiło. No właśnie, jako przykład mój kolega, z którym pracowałem na Syberii, przywoływał, że jest kilka kobiet kapłanek w Kościele katolickim, ponieważ w Czechosłowacji, to był ksiądz mój kolega ze Słowacji, w okresie prześladowań komunistycznych te prześladowania w Czechosłowacji były mocniejsze niż nawet w Związku Radzieckim. I był pewien biskup, biskup Dawidek, który dla zmylenia komunistów święcił robotników żonatych i wyświęcił też kilka kobiet. No jak przyszły czasy wolności, to dobrze nie wiedzieli, co z tymi <laughs> siostrami zakonnymi, które otrzymały święcenia kapłańskie, zrobić i gdzie się poukrywali. Co się dzieje, to już ten mój kolega, czy żyją dzisiaj, no, czy no, na pewno Kościół zabronił im sprawowania mszy świętej i spowiadania. Ale tak sobie myślę, Jak to jest w naszej percepcji, tutaj, naszego synodu bielańskiego? Za chwilę dojdziemy do głosowania, a tutaj wszystko zaprotokołujemy. Otóż pytanie jest następujące. Czy kobiety w Kościele katolickim mogą przyjąć święcenia kapłańskie? Według waszych różnych wyobrażeń. Na dzień dzisiejszy, czyli 7 listopada 2021. Poczekajmy chwilę, żeby ochłonąć, prawda? Ochłonąć. I teraz uwaga. Kto uważa, zapisuj, kto uważa, że powinny otrzymać święcenia kapłańskie? Niech się ujawni. Liczymy, liczymy. Policzcie dobrze. Raz, dwa, trzy. No, ile to będzie gdzieś? Tak? Policzcie dobrze. Dobrze. Kto uważa, że nie powinny? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Policzcie dobrze, policzcie. Policzcie. Tak, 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 tak. Troszkę mniej. A kto się wstrzymał od głosu? Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Policzyliście? Proszę zaprotokołować. Tak. I ten właśnie dokument, no, wyślemy przez tą drabinę hierarchiczną Kościoła, a dzisiaj do roli kobiet w Kościele skłoniła nas ta oto, nawet jej imienia nie znamy, tej wdowy. Normalnie apostołowie mają imiona, a to jest uboga wdowa, czy wdowi grosz potem mówimy. Zobaczcie, jak bardzo kultura rolę kobiet przez całe długie wieki umniejszała. Dzisiaj chcemy myśleć, jaka ma być rola kobiety w społeczeństwie, w Kościele, no i również tutaj w naszym środowisku, tutaj Bielan, gdzie mamy siostrę Miriam, mamy Shalom, misjonarki z Brazylii, mamy nawet dzisiaj tą, no jak to się nazywa, ministrantkę. Jak masz ministrantko na imię? Anię, no właśnie, to pozdrawiamy wszystkie dzisiaj kobiety. Zachęcam w domu do dyskusji nad rolą kobiety w społeczeństwie, ale przede wszystkim w Kościele. Wyznajmy wiarę.